Biblioteka w Witkowie będzie obchodziła za dwa lata jubileusz osiemdziesięciolecia, także zdążyła się już rzeczywiście tutaj bardzo zakorzenić w Witkowie i na terenie gminy. Mamy w swoich zbiorach około sześćdziesięciu tysięcy woluminów, mamy około tysiąca czterystu zadowolonych, mam nadzieję, czytelników. Integrujemy społeczeństwo, budujemy międzypokoleniowe mosty. Staramy się też działać tutaj twórczo na polu animacji kultury, dlatego że biblioteki w ostatnim czasie zmieniają swoje oblicze i to już nie są tylko miejsca, gdzie wypożycza się książki, ale są takimi pełnoprawnymi uczestnikami życia kulturalnego właśnie w swoich miejscowościach. W ostatnim czasie biblioteka przeszła taki generalny lifting. Odnowione zostały ściany we wszystkich pomieszczeniach. Zmienione zostało też w większości oświetlenie, takie, które będzie wykorzystywane też pod potrzeby różnych wystaw właśnie i tych działań kulturalnych. Poprawiła się zdecydowanie tutaj estetyka wszystkich pomieszczeń. Mamy dwa kąciki, na których nam bardzo zależało. Jeden właśnie w wypożyczalni dla dzieci. Bardzo nam zależało na tym, żeby tego młodego czytelnika przytrzymać tu troszeczkę na dłużej, żeby tu się komfortowo i dobrze poczuł. Ale mamy też kolejny kącik dla pozostałych czytelników w naszym małym holu bibliotecznym z tak zwaną półką drzewko z wolnymi książkami, gdzie można się tymi książkami swobodnie dzielić. Także bardzo cieszymy się, że mogliśmy skorzystać z dofinansowania w ramach programu Kulisy Kultury, bo dzięki temu zdecydowanie poprawiła się estetyka tych pomieszczeń, a w miejscu takim przyjaznym, ładnym, schludnym, mile jest nam wszystkim obcować. Widzimy już tego efekty, bo rzeczywiście czytelnicy chętnie przychodzą, obydwa kąciki żyją i no taki jest cel naszego działania.